Hej, hej, baby.
Słuchajcie, chłopaki, ja nic nie chcę mówić, ale dzisiaj mamy hetero hour.
My wiemy, czekamy na nasze połówki.
Połówkę to ja wam mogę z baru przynieść.
Zamówimy, jak dojdą dziewczyny.
Przy was raczej nie dojdą.
Coś powiedział?
Że ze mnie dojdą, rozmawiam z wami zamiast zarabiać.
Zamówimy potem. Teraz czekamy.
Chłopaki, czekać możecie przy piwie.
Dobra, dla mnie jakieś małe jasne z sokiem truskawkowym.
No dobra, to dla mnie duże z sokiem malinowym. A dla ciebie?
Pina coladę z mlekiem kokosowym, bo po piwie dużo siusiam, a tu nie chcę chodzić do kibelka. Idź pan na chwilę. Strasznie nieładnie woni.
Słucham?
Cuchnie.
Kelner? W czystych szklankach i różowe słomki.
I parasoleczkę.
Wszystko przez ten gender.
Blender? Nie, naprawdę ma pan blender? Nie no, to jeśli tak, to ja zamiast tego piwka truskawkowego, to ja bym prosił, czy mógłbym prosić, czy mógłby mi pan zrobić jakiś soczek z zielonej pietruszki?
Nie.
Cholera, na bank się spóźnimy.
Co nam się stało?
Spójrz sama.
Kurczę, chłopaki będą musieli na nas poczekać.
To nie wiem, może zadzwonimy po nich? Pomogą nam zmienić to koło?
Oni? Daj spokój, same sobie z tym poradzimy.
W sumie nie takie rzeczy się w życiu robiło.
Macie rację, lepiej po nich nie dzwonił, jeszcze sobie rączki pobrudzą.
Cholera, strasznie się ten stół klei.
O, właśnie, a propos klei. Nie wiem, czy słyszeliście, kto się klei do Klemensa. <laughs> Ta babeczka z religii.
Co ty? Ja myślałem, że ona leci na wufistę.
Daj spokój.
Nieprawda. Ja widziałem na fejsie. Ma jakiegoś faceta z innego miasta. Straszny brzydal.
No, nie taki jak ty.
Przestań, bo mi kostium ubrudzisz. Nie dość, że sobie łapki upaćkałem, to jeszcze mi kostium ubrudzisz?
No.
Ręce jakoś domyję, ale paznokietki to już muszę u profesjonalisty.
Pójdę zrobić pedikir?
Pedikir, mój drogi, to stopacze, a nie łapki. Łapki to manikir.
O, to mi lepiej dzióbku powiedz, skąd takie rzeczy wiesz.
Moja mama była kosmetyczką. Pamiętam, jak chodziłem do niej do salonu.
No wie pani, jak to jest. Ja to zazwyczaj paznokcie obgryzam, no. Jak oglądam horrory, to obgryzam. Jak się stresuję, to też obgryzam. No i jak mi się kończy słonecznik, no to zazwyczaj też obgryzam. Może mi pani coś na to poradzić?
Nie obgryzać. Dobrze, gdzie jest mój pilnik? Nataniel! Gdzie jest mój pilnik? A co tutaj robisz?
Piłuję paznokcie.
Aha, no dobrze, więc za karę wypiłujesz je teraz wszystkie bardzo równiutko i dostaniesz jeszcze oliwkę i polerkę i wszystkie mają się ślicznie błyszczeć. Pamiętaj.
Nie mamy lewarka.
Dobra dziewczyny, poradzimy sobie. Ty przynieś mi coś, co użyjemy zamiast lewarka. Ty idź po oponę. Ja się zajmę śrubami.
Szacun, Olga, ty to jesteś obrotna. Gdzie ty nauczyłaś się radzić sobie z takimi sytuacjami?
Wiesz, od zawsze byłam taka zaradna.
Odsuńcie się!
Damy radę sobie sami.
Chłopaki, dajcie mi sekundę. Zaraz ją strącę na ziemię.
Co się stało, chłopaki? Czemu nie gracie?
Ona zepsuła nam piłkę!
Ooh, baby, I wanna eat it, po więcej.
Ty masz całkiem fajną barwę. Nie myślałeś o jakimś talent show?
Gdzie się tak nauczyłeś śpiewać?
No w sumie, wiesz co, jak tak sobie pomyślę, to od zawsze mnie ciągnęło w stronę muzyki.
Tato? Mogę ci coś zaśpiewać?
Co jest, piosenkarzem chcesz zostać?
No.
Co przygotowałeś? Red Hotów, Metallicę, Depeszów? Dawaj.
Jak anioła głos, usłyszałem ją, powiedziała patrz, tak to on.
Na rozstaju dróg reperujemy auto. Kto by pomyślał?
Hej dziewczyny, znalazłam pieniek.
No to teraz trzeba podnieść auto.
Dajcie spokój, ja sobie poradzę, tylko podłóżcie pieniek.
Gośka, ale ty jesteś silna.
Gdzieś ty nabrała taką krzepę?
Gosia! Gośka! Gocha!
Co jest, tato?
Pomożesz tacie, bo chyba przesadziłem z ciężarem.
Co mam robić?
Złap za sztangę i pomóż mi ją ściągnąć. Masz krzepę. Od dzisiaj będziesz mnie asekurowała.
No, spoko.
Spokociuszki. Powiesz mi, gdzie kupiłeś?
Zara.
Czemu nie teraz?
W sklepie Zara.
No wiesz co, to widać, naprawdę. Leżą jak ulał.
Mówisz? Nie opinają mi za bardzo tyłeczka?
A przestań, nawet się znajdzie miejsce na jajuszka.
Skąd tak dobrze znasz się na fashion?
Co tu robisz? Czego szukasz w moim pokoju?
Nie wiesz, gdzie są moje ciuchy?
Piorą się, mama wrzuciła je do pralki. Nie dziw się, że nie masz ciuchów, skoro brudzisz się jak świnia co dzień.
To co ja mam założyć na siebie? Idę z kolegami grać w piłkę.
Nie wiem, nie interesuje mnie to. Nie grzeb w moich rzeczach.
Ubrałeś się w ciuchy siostry i poszedłeś grać w piłkę?
Spoko, znalazłem coś odpowiedniego.
No co jest, chłopacy, gramy? No gramy czy nie?
Skąd wiedziałaś, jak to się robi?
Jak się zmienia koło? Przestań, to proste jak zmiana koła.
Widać, że robiłaś to nie pierwszy raz.
Moja droga, ja pół życia pod samochodami spędziłam.
Jak to?
Mogę iść w tej sukience do parku? Mamo?
Słuchaj, podaj mi trzynastkę.
To?
No. A po co chcesz iść do tego parku? Mogłabyś mi pomóc trochę?
Chciałam się pobawić.
No może lepiej zostaniesz ze mną i pomożesz, co? Zawsze możesz się czego nauczyć. Wiesz co, wejdź no tutaj do mnie i mi poświeć trochę lampą, co? Dobra.
Dobra, auto gotowe?
No to super.
Ruszamy do baru. Nie możemy pozwolić, żeby chłopcy dłużej na nas czekali.
Ale wiecie co? Lepiej nie mówmy nic o tym chłopakom, że poradziłyśmy sobie same.
Masz rację. Będzie im przykro, że ich tak naprawdę nie potrzebujemy.
Okej, będzie trzeba dla nich wymyślić jakąś bajeczkę.
<laughs> Dlatego mówię, 12 centymetrów.
Jesteśmy?
Przepraszamy za spóźnienie, ale złapaliśmy gumę i czekaliśmy na pomoc drogową, żeby pomogli nam zmienić koło.
No przestań, głuptasie, przecież trzeba było po nas dzwonić, my byśmy przyjechali, nie? Czy...
Tak, byśmy przyjechali pomogli.
No właśnie.
Wiemy, wiemy, ale nie chciałyśmy was wyrwać z waszych męskich spraw.
No wiecie, faceci potrzebują poprzebywać w samczym towarzystwie.
No ale dalej, pochwalcie się, o czym rozmawialiście.
No wiecie, sport,
samochody,
dupeczki.
Kelner, gdzie te nasze browary?
W dupie, won! Być kobietą, być kobietą, być kobietą, być kobietą. Być kobietą, być kobietą, być kobietą, być kobietą. Być kobietą, być kobietą, być kobietą, być kobietą. Być kobietą, być kobietą, być kobietą, być kobietą.
When they touch to and fro, you can't help but let yourself go. The kiss of a lifetime is expectation of bliss. Energy has you all aglow. Then you had a kiss of a lifetime, a moment of clarity. Your kiss means that to me. Clear as the waters, deep as the sea, delicate and so sublime. Full on you blow my mind. It feels so good, it must be a crime. This kiss that you give has such an effect. I lose my way and I don't have time to catch my breath. This kiss.
Gdzie ci mężczyźni?
Conchita. Conchita?
Prawdziwi tacy.
Conchita! Kaszanka! Kończymy naprawdę, bo kaszanka.
Gdzie ci mężczyźni? Da, dam, dam.